Siema, siema, z tej strony Kazz. Jestem właśnie po obejrzeniu obecnego odcinka, który za chwilę właśnie zobaczycie.
Audi
I taka krótka, ale myślę ważna uwaga na sam początek, zanim jeszcze przystąpicie do oglądania, do czego zapraszam.
No i już pojawia nam się pierwszy warsztat. Auto Body Shop.
Generalnie ten odcinek był robiony bardzo na gorąco, kiedy jeszcze zupełnie nie ogarnialiśmy nic, a przynajmniej ja, to było moje pierwsze włączenie dodatku Tuners w G T A.
Ale tu ten, jak
Hmm.
W związku z tym odcinek będzie delikatnie chaotyczny, bo będziemy zapoznawać się z samymi mechanikami, z, jakby z okolicą, z nowymi lokalizacjami i też będzie bardzo dużo skipów, między innymi trasy, bo jeszcze sobie gdzieś tam w międzyczasie zwiedzaliśmy poszczególne warsztaty, żeby ustalić, które miejsce będzie dla mnie przynajmniej najlepsze do wybrania, do zakupienia tam warsztatu.
Ty też tutaj jest. Lepszą? Rozumiem, że wjazd z tej strony, tak? E, Panorama tutaj na Mhm. Następny to jest Eee, następny jest gdzieś chyba tutaj, jak się nie mylę.
I dwa, uznałem też, że niektóre cutscenki, zwłaszcza te po intrze, będą niekoniecznie odpowiednie dla wszystkich.
W razie czego chwilę mnie poprawi, bo on tam ma...
W związku z tym w tym odcinku jeszcze będę je wycinał, zobaczymy, co się będzie działo dalej. I też bardzo mocno tutaj i w następnym odcinku się skupiam na tym, co mówi nasz przewodnik po dodatku w trakcie jazdy.
Uwaga, skręcamy w lewo.
W związku z tym wówczas następuje takie milczenie i wsłuchiwanie się w to, co tutaj nasi nowi znajomi mają do powiedzenia.
Jakby co, to lagi mi już przestały.
Postaram się to zmienić w następnych odcinkach, bo też zauważam, że to troszeczkę zwalnia, a jakby zmniejsza dynamikę samego odcinka.
A, się zaczęło. E, dobrze jadę, kierowcy? Tak, dobrze jadę.
E, także uznajmy ten i następny
Nie, źle.
Eee, czekaj, bardzo sobie zmieniam mapy, ponieważ albo czekaj, czekaj, ja sobie zrobię tylko
odcinek jako taki odcinek na przetarcie. Niemniej mam nadzieję, że wam się będzie podobał. Dajcie znać, co o tym sądzicie, co chcielibyście, żebym poprawił, co wam się podobało lub też nie.
Dużo później.
O, dobrze daję.
I żeby dalej nie przedłużać, bo to już całe dwie minuty wstępu, to zapraszam do oglądania.
Tak, i to uznałem jako drugie miejsce, bo jest bardzo ładny wjazd.
No dobra, to wobec tego myślę, że oficjalnie wszami wobec możemy rozpocząć dodatek Tuners. A, i na dobry początek, zgodnie ze sztuką, <laughs> zaczniemy sobie od roz...
Ze sztuką!
Yes, indeed.
Wytopiłem się.
E, zacząć sobie od rozpoczęcia. Pomijam oczywiście sam moment kupienia auta, bo oczywiście to było pierwsze, co zrobiłem. Oczywiście nie mogło być inaczej niż zakup Audi. Mm, zaczniemy sobie standardowo od znacznika, który nam rozpocznie zapewne cały dodatek i gdzieś tam wskaże również drogę. A nadmieniam, jest to moje zupełnie pierwsze zetknięcie z tunersami. Mam nadzieję, że będzie to wszystko na jednym, może nie cięciu, ale że zupełnie będzie to pierwsze podejście. Żeby te emocje były takie, nazwijmy to, najbardziej oryginalne.
No i co? Lecimy do miejsca. Zostało zaledwie pół kilometra, więc już tuż, tuż. I zobaczymy, co tym razem Rockstar dla nas przygotował. I w gwoli ścisłości razem ze mną dzisiaj są Kolex.
Siemano.
Oraz Killer.
Siema, siema.
Alright, więc dojeżdżamy na miejsce. Zobaczymy, czym Rockstar nas zaskoczy tym razem. A już takie małe smaczki, które się pojawiły, typu nawet e, obniżenie i podniesienie samochodu sprawiło mi tyle radości, że zrobiło mi to dzień, naprawdę. Ale okej. To jest ekipa. I zobaczymy, co Rockstar dla nas przygotował, ale wcześniej może zróbmy e, SecuroServ wspólne.
Patrz.
Dobra. Dobra, zapki posłane. Okej. Wobec tego rozpoczynamy G T A Online Tuners. Teraz mam na cały ekran prezes, jesteś teraz organizacja, organizacja, organizacja. Dobra, jest cutscenka.
And then I told him, I'm sure they got a really beautiful silver medal with your name on it. <laughs>
Mm, weren't that the race you won like third in?
Girl, if I'd known you was watching, I'd have smoked all them fools.
Oh, dude, y'all need your mama to watch you play?
Mm-hmm. Hey, come on now.
Aww.
Hold on. Lost puppy right here. Hey, what's up? You hear the noise and come to take a look? It get kind of loud in here, don't it? Hey, don't worry. Almost everybody's welcome.
<laughs> As long as you ain't a cop.
Yo, Benny! You a pimp, right? I see you in a minute.
Benny, jaki badass wyjechał.
Uh-huh.
<laughs>
You know Benny? That boy go hard, yo. The hardest. And this right here, this is Mimi. She pretty much runs the joint.
Welcome to the L S Car Meet, the heart of the scene.
And I'm Hal. Hey, have we met? I don't know. Everyone looks familiar to me, especially if I clock them in my rear view. <laughs>
Don't worry about him. He's kind of obnoxious.
Ej, wy też macie cutscenkę?
Hey, that's what this place is
Nie.
Nie.
all about.
Okej.
Be who you wanna be. Tuner, modder, stock car racer, obnoxious as a motherfucker. Express yourself. We got the fastest cars, bikes, trucks, burnouts, donuts, straight lines, all of it. Only thing we don't got is beef.
Gliniarzy. A, awantury.
We leave that shit at the door.
No ta, to było na trailerze.
Do talk some shit, but he right.
Hmm.
Only gunshots you gon' hear in here be some fool's burble tune.
Look around all you like. See some cars, meet some people, get wild. But if you wanna get involved with any of the facilities, you gotta sign up with my girl.
This is my spot. Come find me here.
Oh, shit.
Jest i Audiola.
Is that Mister Santa?
Oh, dude came in earlier. He's from out of town.
Ale brzydka strasznie.
Hey, y'all, you leaving already?
<laughs>
We got some work to do. Can't be sitting out here stunting all day.
Mm-hmm.
Hey, this my new man. This is Hal.
What up, though, young player?
Hey, good to meet you. You look familiar.
I know you from somewhere.
I just got one of them faces.
A to teraz trochę wygląda jak scenka początkowa z Need for Speed, Need for Speed, Boże, coś chciałem powiedzieć, z
Don't even worry about it. Worry about the job at hand. Keep that shit moving, baby.
Mimi, you thought of someone for that business proposition?
Need for Speed Most Wanted.
If anyone gonna know a driver with a workshop, it's you, girl.
Co Razor się tak nachylał nad szybą właśnie głównego bohatera, a tam Mia gdzieś tam w tle gadała.
I'm working on it. It's percolating. Just leave it to me, okay?
Don't take too long. We finna get it started here.
I know.
Okay. Peace.
Ty, żeby ta audiola brzmiała tak jak na tej cutscence, to byłby przekot.
Damn! Girl left a mark for life.
No.
What was that about?
I'm trying to put a crew together.
Huh.
She's got this list of jobs. Some serious shit. Gonna need a crazy-ass wheelman and someone to run it. You down for it, Harold?
Oh, you know, I got that ticket last week. I ain't trying to lose my license. Hey, how about you, Queen? You trying to roll with those folks? Hit some licks? Might be just your thing. Oh, shit. Someone's throwing up smoke. Gotta get this for the feed.
Hey, go on. Enjoy yourself. If you want to sign up, I'll be here. If you want to get in with those two, get yourself an auto shop.
No dobra, to cutscenka za mną. I muszę wam powiedzieć, że w środku no to jest Fast and Furious z pełną gębą, nie?
No.
Naprawdę kozak. Dobra, czyli tak. O, tutaj jakiś prezent jest, ikona.
O kurde, jak ładnie.
Czy to jest jakaś, jakaś nagroda za jakieś osiągnięcia?
Tak, w momencie, kiedy wykonasz, w tym momencie masz zadanie, e, przez trzy dni musisz tam chyba wygrać wyścig i otrzymasz go w prezencie.
Mhm. Okej. Dobra, to teraz kupujemy członkowsko, członkostwo u Mimi.
Come see me about memberships.
Może poczekaj, poczekaj jeszcze.
Otherwise, money's a luxury, babe.
Mhm.
Yy, bo członkostwo możesz kupić również z, z zakupem warsztatu. Znaczy, no,
A, czyli pięć, pięć dych siedzi w kieszeni.
znaczy i tak, i tak, i tak wydasz pięć dych, ale możesz albo zrobić to teraz, albo przy zakupie warsztatu. Jak chcesz. Czy, czy kupienie tutaj za pięć dych członkostwa da ci jakąś cutscenkę? Nie wiem. Ja, ja kupiłem z warsztatem.
Okej, czyli podpowiada, że tam jest jakaś cutscenka.
Może być, nie wiem.
Dobra, to w takim razie kupmy od razu warsztat. A, warsztat. Aha, polecałeś jeszcze, żeby się przejechać po tych miejscówach.
Tak, i myślę, że możemy to zrobić.
Dobra. Czyli ten odcinek będzie takim bardziej zapoznawczym z tematem. Więc potraktujmy go jako odcinek zero, ale ponumer-, ponumerujmy go jako jeden, bo później jest problem z tą numeracją.
Eee, więc odcinek zero <laughs> w nawiasie jeden.
<laughs>
Eee, I okej, odwiedźmy w takim razie te miejscówki tych warsztatów. Zobaczymy, która z nich będzie najbardziej klimatyczna moim zdaniem. A tymczasem... A, to jakieś dziary są jeszcze w ogóle.
Tak, są dziadki.
Dobra.
Myślę, że warto sobie też przejść się po całym tym, powiedzmy, że zlocie, bo jak możemy spotkać na przykład jakieś takie dziwactwa, niektóre, tak, niektóre pojazdy są mega fajnie stuningowane.
To... Aha.
Co prawda nie ma teraz Mustanga, którego chciałem ci już wcześniej pokazać, ale na przykład podchodząc tutaj, e, zobacz, co możesz wykonać.
Czy to powinno mi coś powiedzieć, to malowanie, czy to zupełnie co innego?
Nie, podchodząc...
Nie, podejdź sobie do drzwi samochodu sobie podejdź.
Wykupiłeś członkostwo, czy nie?
Nie.
A, to możliwe, że nie ma opcji takiej.
Tak, muszę kupić członkostwo. A, przetestować mogę te fury.
Tak.
Tak.
Albo...
Czyli rozumiem, że to po jednej sztuce z każdego modelu będzie. Znaczy z każdego samochodu. Ale ta prosiawa to jest...
Tak.
Uff, też myślę, że zagości w garażu.
I Celica, jak i Nissana możesz kupić na miejscu.
Mhm.
P O S niestety jeszcze nie, bo po prostu jest niedostępne. Ale jak się przyjrzysz z zewnątrz, widać właśnie te zegary, jakie ładne są. I ciekawostka, nie możesz zmienić tutaj... A, jednak możesz, nieważne.
No, fajnie to wygląda.
Dobra, może nie przedłużajmy, lećmy e, sprawdzić, co?
Dobra, a tu jeszcze fajnie ten, ten garaż, znaczy ten tam do latania.
Tak, to jest to testowe. E, Możesz właśnie tymi autami sobie, albo swoim samochodem, albo wyskoczyć sobie autami tymi testowymi i właśnie tam latasz nimi.
Ej, to w sumie spoko, bo to w takim razie zanim zakupisz te fury, no to fajnie jest sobie je przetestować. Więc dla kogoś, kto powiedzmy nie ma aż takich środków, chociaż w G T A już raczej każdy ma, no to powiedzmy gdzieś tam możesz sobie to sprawdzić, fajnie.
Mhm.
No i kurde, no to jest klimat. Ty, to twój.
No tak.
Ale to twój prywatny, czy...
<laughs> Tak, to jest mój prywatny.
O kurde, a gdzie jest? A to, aha, a to jest killera.
Tak. Samochody możesz dowolnie przestawiać.
Ty, a moje? A mojego jeszcze nie ma.
A twoją trzeba znaleźć. <laughs> A nie, może przez to, że nie masz przepustki, to może go nie... nie...
E, on w ogóle nie wjechał samochodem do środka.
A, no tak, to fakt.
A, faktycznie. No to y, możesz wyjść albo drzwiami, albo ze mną na przykład wyjechać.
To wyjadę z to... A nie, to już wyjdę przed drzwiami, wiesz, bo ja już jestem przy drzwiach. O, to jeszcze na dach można wyjść.
To my wyjeżdżamy.
O kurde, ale jak daleko wyrzuciło.
O kurde, niestety mam lagi.
Czy ja sobie i tak muszę na mapce zaznaczyć, który klub będzie najlepszy moim zdaniem. Znaczy inaczej, trasę po prostu po tych klubach.
Mm, no to jeden mamy za S obok.
Dobra, to jeszcze taki szybki przerywnik. W świetle dziennym moja Audiolka prezentuje się w taki sposób. Uważam, że siedzą te felgi okropnie dobrze. I auto moim zdaniem dużo lepiej wygląda od frontu, pod lekkim kątem, jak nie widać zaczęcia się tego poszerzenia nadkoli. Oj.
<laughs>
Generalnie na początku, to już wam mówiłem przed nagraniem, ale powtórzę teraz na nagraniu, że trochę, trochę byłem jakby zasmucony tym, jak to Audi wygląda, bo wydawało mi się strasznie małe, ale teraz jak już się trochę przejechałem po tuningu, to wydaje się być już w porządku. Dobra, i teraz te kluby. Powiedzmy, że nie chcę od razu kupić. Czemu nie mogę go sobie namierzyć?
Nie da się. Ja ci mogę podrzucić, bo znaczy mogę, możesz jechać za mną, ja pamiętam mniej więcej jak są kluby.
Dobra, to dawaj.
No to zapraszam w wycieczkę.
Dobra, to oprowadzka po warsztatach zakończona. Nie jestem pewien, czy będę wrzucał tą oprowadzkę, bo trochę też się kręciliśmy, trochę jechaliśmy, trochę stłuczek było, więc być może całkowicie to skipnę. W każdym razie jesteśmy już po przejrzeniu tych wszystkich miejscówek i żeby nie powtarzać tych miejsc, to mimo tego, że miejsce, które wybiorę, nie będzie miejscem, które mi się najbardziej podoba, to wybiorę je ze względu na to, żebyśmy po prostu mieli z chłopakami w trzech różnych miejscach, żeby może troszeczkę a, tą wczutkę powiedzmy zwiększyć, że do każdego trzeba gdzieś tam pojechać i mm, go odwiedzić. E, Okej. W sumie opcje tak jak zawsze, czyli gdzieś tam kolory, mm, jakiś wystrój wnętrza. Na razie weźmiemy sobie podstawowy, e, później sobie to będę dopracowywał, no, ale ten żółty to akurat zmienię. Emblemat, e, emblemat może niech zostanie podstawowy. Pracownik jeden, pracownik dwa. Prowadzenie warsztatu kupa roboty, na dzień kiedyś taki moment zatrudnienia pracowników, że dostarczyć się pojazdy, co oszczędzi czas na prawdziwą robotę. Czyli rozumiem, że to tacy mechanicy dodatkowi.
Tak.
Tak. Ja osobiście kupiłem obydwóch.
Okej,
Ja tak samo.
obydwu, okej. Okay. E, tak też zrobię, na biednego nie trafiło. <laughs>
<laughs> No w końcu ktoś tutaj yy, pracował ciężko.
Grindował. No, grindował moje papriko.
<laughs>
Dobra, e, pozwoli naprawić dwa auta jednocześnie, dwa razy szybsza robota, dwa razy więcej kasy. Podejrz... Aha, czyli to jakieś pojazdy będą naprawiane?
Dowiesz się później, dowiesz się później.
Dowiem się później, czyli to może się przydać, więc to też zakupię. Członkostwo zakupmy przy okazji. A, styl. Dobra, jak już wydajemy, to wydajemy.
To klasycznie dla mnie pójdziemy w odcienie czerni. I mój klub będzie kosztował cztery miliony.
Uuu.
Dlatego zakupuję go. Ok, ustaw punkt. Punkt ustawiony, wobec tego teraz będziemy się kierować do mojego klubu. Jeżeli nic ciekawego się nie wydarzy, to zobaczymy się już na miejscu.
Ciekaw jestem, czy jako członek twojej organizacji będę mógł sobie skorzystać z tego.
Stale ty.
<laughs>
<laughs>
Myślę, że tak, pozwolę ci.
Pięknie, że się...
Kurde, na mapę się spojrzałem. I dzwon. Dobra.
To zrobiłem kolekcję garaż z dupy. Nie będziesz, dopóki nie będziesz miał przygotowanego garażu.
O shit.
Ha, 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 ha. Wysiadaj z auta, gość.
Sobie chociaż jakoś tak ładnie go zostawię.
A, ty, ca ty, ca ty cały czas na glebie. Ty, to czekaj, może każdy się ustawi tak, wiesz, za sobą, nie?
Stawiaj się jak chcesz. Tak, żeby wszyscy z rodziny się zmieścili.
To wszystko dla...
<laughs> You know what I'm saying.
Wszystko dla rodziny. Pani już zrobi, robiła, robi zdjęcie tutaj. Ty, to chwilę, dawaj, zmieścić.
Dobra, to ja wchodzę.
Dobra, to my cicho siedzimy już.
Większość dialogu z tej cutscenki raczej nie przejdzie na tuby. Więc nie wiem, może postaram się to jakoś ładnie powycinać. A później każdy na swoją odpowiedzialność zobaczy sobie tę cutscenkę. Jest dużo podtekstów, co może nie być koniecznie poprawne dla młodszych osób. A tymczasem jesteśmy przy tablicy planowania
Mhm.
i musimy odzyskać audiolę. I tu mi strasznie zaśmierdziało Need for Speedem. Znowu Most Wanted. Ty, tylko jak ja mam wsiąść?
Remember, just a little friendly test. The station gonna be locked down tight. Let's see what you can do.
Dobra, wobec tego jedziemy na ratunek żółtemu Audi.
Hey, y'all was the ones who picked me up from the casino, right? Helped me with that borrowed car? Well, shit changed since then. I got used to all kind of things out here. I had my eyes open for all kind of shit. I got all kind of business coming my way. Los Santos, shit, full of opportunities for an outsider like me. Y'all people don't even trust your own.
Wybaczcie, ale bot <laughs> trochę za wcześnie skręcił.
<laughs> But everybody trusts me, and that's why I need you. Gotta keep my rep clean. Always have, always will. As you know, I look legit as hell to these niggas on the street. But when you know it, you know it. And that's when I get it on, baby.
O, masz w innym tym.
Keep my little secret safe.
W innym komisariacie niż ja.
You understand? Long as real G sees me as a solid motherfucker who holds it down, they gonna keep sending me work, which means more work for you and more cash for us.
Oh, and by the way, we got some serious paychecks coming as soon as I get this motherfucking ride.
Dobra. I teraz klasyczny, klasyczny sposób.
My z wizytacją. Kazik, zbieraj auto.
To chcę prowadzić.
Ja.
No Kazik, Kazik, oczywiście, że Kazik.
Ty, ale z tym spoilerem też fajnie siedzi. Masz furę? Masz. Ty, fajnie siedzi z tym spoilerem.
Hey, I see you. The track in my car just told me it's on the move. Not bad, y'all. Looks like me and Kay gonna make you rich after all. I'll see you back at the shop.
Mi się na przykład te pasy bardzo podobają.
Right after you lose the cops.
Może nie na żółtym lakierze, ale podobają mi się na przykład na białym.
Czekaj, gdzie by tu... O, może tu spróbujemy uciec? A, trochę myślałem, że to będzie inny wyjazd, ale damy radę, tak czy tak.
Pamiętaj, możesz wysiąść z samochodu i na piechty też uciec.
I tam, co to jest za Need for Speed wtedy?
I nawet nie da się wyjść z samochodu.
A, co tak. O, Helka, kurde, Helka mnie złapała na końcówce swojego zasięgu. Ty, ale ten sułtan idzie.
Ty, tu w prawo możesz zjechać.
Dobra, to jedziemy dalej, bo już przegapiłem i tak.
Tu?
No. Zobaczmy, jak to wygląda. Dobra, to się zgubiony. Więc wracamy do warsztatu tuningowego. To nie ja. Wcale to żółte Audi się nie rzuca w oczy i nie można go pomylić z nim, niczym innym. <laughs> Typowy G T A. Czyli jakby pierwsze przygotowanie, czy też pierwszą misję, nazwijmy to fabularną, mamy zakończoną. Jeszcze cutscenka na zamknięcie.
Hey, baby, your car's here.
Boże, jak ona buczy w tych cutscenkach fajnie.
Y'all did good. Come on up. We got something for you.
Oni są ciągle napaleni.
No.
Dobra, słuchajcie, generalnie to tak. Z racji tego, że to były zupełnie pierwsze odczucia z powiedzmy takiego fabularnego podejścia, czy też zapoznawania się z czymkolwiek innym niż samymi pojazdami, z tym dodatkiem, to mogło być trochę rozlaźle, jeżeli takie słowa są. W każdym razie odcinek mógł być trochę rozlazły, trochę bez jakiegoś takiego spięcia, więc na ten odcinek zakończymy w tym miejscu.
I jeżeli będzie wam się to podobało, to dajcie znać i będziemy się starać o kontynuację. A, a tymczasem, panowie, dzięki za pomoc w dzisiejszych misjach, przy dzisiejszym odcinku. Jeszcze raz był ze mną Kolex
Siema, na a, miłego oglądania.
oraz, oraz Killer.
Siema, siema.
I do zobaczenia w następnym odcinku. Nara.
Nie!